Już po raz drugi głosując na projekt Mysłowice alternatywnie w ramach budżetu obywatelskiego, mieszkańcy dali wyraz temu, że chcą przychodzić na tętniący życiem rynek i brać udział w organizowanych tu wydarzeniach. W ostatni wakacyjny piątek cykl alternatywnych koncertów w sercu naszego miasta zakończył występ zespołu Muchy, który wyjątkowo ze względu na pogodę odbył się w MOK-u przy ulicy Grunwaldzkiej.
Frekwencja również dopisała mimo niepogody, co widać po zapełnionej sali widowiskowej. Udało się ożywić rynek drugi rok z rzędu. Znaczy ożywiliśmy go, już ożywiliśmy rok temu, teraz to już tylko, teraz już tylko postaramy się to utrzymać.
W ubiegłym roku na płycie mysłowickiego rynku rozłożyła się strefa relaksu. Odbywały się tu także koncerty gwiazd muzyki alternatywnej, między innymi Tomka Makowieckiego czy Kasi Lins. Mieszkańcom tak bardzo przypadło to do gustu, że w kolejnej edycji Mysłowickiego Budżetu Obywatelskiego znów dali kredyt zaufania projektowi i tego lata na rynku mogliśmy posłuchać chociażby Górala czy Nowiki. Otwarta została również poczekalnia u zbiegu rynku i ulicy Grunwaldzkiej. Czy cykl Mysłowice alternatywnie ma szansę powrócić w przyszłym roku?
Budżet obywatelski będzie jednym z głównych źródeł finansowania. Ważnym jest, żeby mysłowiczanie pamiętali o, o głosowaniu na budżet obywatelski, o alternatywnie Starówka.
Zadanie zostało już złożone do tegorocznej edycji M B O i przeszło weryfikację. Zatem będzie można na nie zagłosować między dwudziestym a dwudziestym siódmym września. Jak zapowiada Jacek Duda, jeśli uda się wygrać, w przyszłym sezonie możemy liczyć na bardziej rozbudowaną formułę projektu z wydarzeniami nie tylko muzycznymi, ale także kulturalnymi.